To wyciągnij serek, sobie posmarujesz.
A ja mam żółty. A jakiś zymft? Co mam sobie wziąć widelca ja? Same drzewiarze.
No cały czas jedziemy.
A tyś już jodł, jo?
No już
Letnie.
No kurwa, gaz się skończył, nie?
Mhm. Takie wiertło. Co już żeś znalazł? Wszystko wyzbierane, kurwa, pajęczyny same zostały. Nie ma grzybów. Grzyby. Już jak wlazł w jakąś. On już jedzie. Dawaj.
Pierdol, zero reżyserki.
Ej. Ziomek jedzie. Nie ma za co.
Powitać, Felo.
A no powitać, powitać.
Tam jak coś, na ósemki macie minimalny koreczek, bo tam się korkuje, bo jest wężka do jednego. Trzymajcie się.
Jedź tym pociągiem. Na Racibórz. Pociąg. No, dźwigaj te żertki. Zbroją się.
To będzie dobre! Ten chyba nie!
Ten już jest z tego, ja, ten ja.
Ale ten ja, nie?
Z kabiny!
Co? No stanąłem, czekałem na ciebie, nie? I patrzę, a on tak.
Kurwa. Dobre jest.
Felek, zwolnij. A ten jedzie i co jakaś góreczka, dziureczka, to spaduje mu kupeczka. I tak sobie miga to. I tak se jadę. Co tam kurwa wisi? Takie dziury, że wyjebało. Do luftu. Jak już raz wypadło, to będzie wypadywać.
Jak to się stało, że za mną jesteś?
Bo tam jeszcze zagadał, kurwa. Ty.
Jo.
Skanią najlepszą.
Najlepsza Skania.